No, Czakuniu, chcesz zacząć czy ja?
Nie, Anko, proszę cię, ja jeszcze podróżuję.
Dobrze. To ja, y, ja też jeszcze podróżuję, ale zacznę od drogi. I tak sobie wymyśliłam dzisiaj, że takim hasłem, które mojej drodze przyświeca, y, to nie jest hasło wymyślone przeze mnie, takie motto hasło, ale je znam od dziewczyny z Instagrama, z jej bloga. Y, znam je od stosunkowo niedawna, ale myślę, że żyję nim od dawna. I to hasło brzmi: bój się i działaj. I to hasło wymyśliła Monika, ona ma ksywę na Instagramie tekstualna, nie wiem jak ona ma nazwisko, ale bój się i działaj bardzo mi się podoba. I, yy, i pomyślałam sobie o takich punktach w moim życiu, kiedy według tego hasła, nie znając go, a teraz już go <laughs> znam, żyłam. I pomyślałam sobie o takim punkcie pierwszym, który był yy, po zakończeniu mojego liceum. Ja pochodzę z Gdańska i uczyłam się w Gdańsku. I Gdańsk jest dużym miastem i jest miastem, gdzie są uniwersytety i politechnika, i akademia medyczna, i muzyczna, i wiele różnych szkół wyższych. I jako jedyna z mojej klasy wyjechałam poza Gdańsk na studia. Bo tak chciałam, bo chciałam być sama i chciałam się sprawdzić i nie chciałam już mieszkać z rodzicami i to było bój się i działaj, bo się bałam wyjechać i pojechałam do miasta, w którym nie znałam nikogo, nie miałam tam żadnej koleżanki, ani kolegi, ani przyjaciółki i tak zrobiłam. I to był piękny czas. To był piękny czas w Toruniu. Czako.
Ja też kocham Toruń.
To był piękny czas w Toruniu i bardzo y, byłam y, szczęśliwa, że tam się wybrałam. Potem, kiedy byłam na drugim roku moich studiów w Toruniu, y, pomyślałam sobie, a właściwie zainspirowana y, historiami mojego brata, odkryłam, że ja nie chcę, bo studiowałam tam stosunki międzynarodowe i odkryłam, że nie chcę y, być absolwentką tego kierunku i chcę pójść, tak jak mój brat, do szkoły teatralnej. I nigdy nie wykazywałam żadnych artystycznych mm, talentów w domu. Nie byłam dzieckiem.
No to nieprawda.
No tak, nie byłam jakimś takim, y, że...
Widziałem.
że wszystkie konkursy, kółka teatralne, śpiewy. No nie, no nie, no byłam w podstawówce w kółku teatralnym, ale będąc już bardzo osadzona w Toruniu i szczęśliwa, zdecydowałam, że zmienię wszystko i zostawię wszystkich moich kolegów i koleżanki, których tam poznałam, i pójdę do szkoły teatralnej. Też się bałam, bo to była szkoła wokalno-taneczna, ale mi się udało i się dostałam i też miałam w niej piękny czas.
I bój się, działaj zadziałało. I potem y, kolejnym takim moim momentem było pójście do teatru i jak już powiedziałam, że jestem z Gdańska, Zielona Góra jest od Gdańska oddalona o jakieś czterysta pięćdziesiąt kilometrów i miałam małe dziecko i byłam sama. I przeprowadziłam się sama z tym dzieckiem małym do teatru, który był bardzo daleko od mojego domu i nikt mi nie mógł. Był mój brat, ale on był w tych samych próbach co ja, więc nie mógł mi pomagać przy dziecku, tylko pracował sobie i ja sobie. I to było odważne, <laughs> teraz myślę o tym, ale byłam bardzo szczęśliwa, że to zrobiłam i to zrobiłam i do tej pory w tym teatrze jestem. I ostatnią rzeczą, o której chciałabym powiedzieć, zaraz dopuszczę Cieczaka do głosu, jest moja ostatnia przygoda, też bardzo odważna moja reżyseria. Chciałam zrobić bardzo spektakl jako reżyserka i nigdy wcześniej tego nie robiłam. Robiłam tylko warsztaty, prowadziłam z dziewczynkami i z chłopakami też, przygotowania do szkoły teatralnej. I pomyślałam, że bardzo chcę zrobić prawdziwy spektakl profesjonalny na scenie z aktorami i to było dużo innej pracy niż zawsze i nierzadko stresującej, ale go zrobiłam i on jest i jestem szczęśliwa i on mi się bardzo podoba. I na pewno jeszcze takich momentów, kiedy będę się bała, a coś zrobię, będzie w życiu dużo i czekam yy, na nie.
Teraz, teraz ja, tak? Bo, bo wiadomo, podróż cały czas trwa, ja tak, tak machnąłem ręką tylko w stosunku do siebie, nie do ciebie. Bo myślę, że każdy z nas przechodzi przez taki okres bój się i działaj. Zwłaszcza tak, no, jak, jako dziecko, a potem warto jest to zatrzymać na dorosłość. Także nie. <laughs> Ja zrobiłem parę rzeczy też ze strachem przy uchu, które w efekcie posunęły mnie do przodu bardzo i tak myślę, tak było zresztą w twoim przypadku, bo, bo, bo o tym mówimy, że te, te zmiany życiowe są ekstra.
Mhm.
Ale ja, generalnie dla mnie podróż zaczyna się w tej chwili. Mm, osiągnąłem taki stan nasycenia y, y, życiem, że y, podróż zaczyna się każdego dnia i trwa. I ona zawsze trwa w nieskończoność, ale zaczyna się każdego dnia. Jestem człowiekiem szczęśliwym, spełnionym to jest zupełnie co innego. Tam zawodowo, trata, tata, ale jestem człowiekiem absolutnie szczęśliwym w sytuacji życiowej, w jakiej się znajduję i y, częścią tego jest oczywiście też praca. Natomiast chciałem powiedzieć o tym, że kiedyś sobie pomyślałem, mówiłem ci o tym, ale już, kiedyś sobie pomyślałem, że y, chciałbym zwiedzić, ja nie jestem turystą z zawodu, ani z zamiłowania, ale ch- lubię nowe miejsca, lubię spotykać nowych ludzi, teatr daje takie szanse. Każde spotkanie, spotkanie ludzi jest, jest zdecydowanie podróżą. Spotkanie was było największą podróżą mojego życia, spotkanie ciebie, ale was wtedy, czy ja ciebie też, pięć lat temu. I mm, pomyślałem sobie kiedyś, że będę tak, że zwiedzę świat, ale zwiedzę go y, z pracą i y, odpukać oczywiście, y, bez odpukiwania, bo to już się y, wydarzyło i dzieje się nadal. Byłem w bardzo wielu miejscach świata y, Z, z powodów tak zwanych zawodowych, czyli gdzieś tam grałem, gdzieś tam reżyserowałem, a i tak ta podróż jest największa i naj, najwspanialsza. Aha. I, I w ogóle generalnie uwielbiamy, poza wszystkim innym, z Alicją podróżować byliśmy już w, wspólnie, odliczając wszystkie inne miejsca, byliśmy wspólnie już w, w, w sporej ilości miejsc i daleko, daleko, bo zdarzyło nam się być i, i, i w Chinach, i w Australii, i w Gruzji, i, i, i w Grecji, nie wiem, i, i na Sycylii. Tak wydawałoby się, że Zielona Góra leży daleko od centrum tego, co się dzieje w, w, w Polsce. Jest takim miastem na uboczu, a jednak na przykład do Berlina jest dużo bliżej, a z Berlina jest dużo więcej kierunków lotniczych na przykład. Artystycznie też jest dosyć ciekawie. Także centrum świata zdecydowanie zależy od tego, w którym miejscu siedzimy. No i to, tak zawsze to jest piękne miejsce do startu i też znakomite do lądowania. Wiadomo, że czasami miewa się po drodze turbulencje. Hint, hint. Ale y, y, z tych turbulencji wiem, że y, w takim towarzystwie, w takich rękach y, wylądujemy, <laughs> wyjdziemy cało i zdrowo i, i będzie dobrze. A mamy przed sobą jeszcze parę przygód, na pewno, y, bo ka- każda praca też jest podróżą zdecydowanie, zdecydowanie tak. Ta, o której mówi, mówiłem wcześniej, o Ja Ciebie też, była z bardzo wielu względów szczególna.
Mhm. Tak jest.
To nie chodzi o to, czy to był teatr nowoczesny, czy tradycyjny, tylko o moment w życiu, o moment w, w sztuce, o, o, o moment spotkania i rodzaj spotkania i drzwi, które nam akurat ten projekt otworzył. Drzwi nie tylko zawodowo-artystycznie, ale drzwi życiowo. Także pokazało nam ten sam świat z zupełnie innej strony. Wiadomo, jak wchodzimy od kuchni, widzimy co innego, co innego jak frontem, a co innego jak przez piwnicę. I, a w tym wypadku po prostu chyba przez dach wylecieliśmy, przez komin, jak święty Mikołaj. Ale <clears throat> wracając dalej, tak, pracujemy, robimy za różne takie projekty, które na pewno są przygodami. Teraz nie będziemy zdradzać szczegółów, bo fajnie jest pokazać coś, co już jest gotowe, ale pracujemy nad czymś, co jest w tej chwili na, na, dla mnie naj, najwspanialszą przygodą, jaką sobie artystycznie mógłbym wyobrazić. I, i mamy, mamy taki projekt, który pieśni, aż żal go będzie kończyć, podejrzewam, bo, bo to nawet nie jest podróż, to jest lot.
Ekstra. Tak. Tak, i na razie w za, zaciszu domowym, ale tak się nie skończy. Na pewno.
No tak, to jest i w zaciszu domowym, i rozsadza mury. To bardzo to jest, to jest miłe i wiadomo, że jak, jak, jak rozsadza mury i przekracza granice, to jest o miłości. Ale wszystko jest o miłości, więc tak za dużo nie zdradziłem, prawda?
Tak, to tyle jest okej.
Tak. Dziękujemy.
Dziękujemy.